Tak, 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 to się dzieje naprawdę. Portal dwa w końcu wyszedł. Nie ukrywam, że jestem jego olbrzymim fanem, więc jest to dla mnie produkcja idealna. No i takiego podejścia możecie oczekiwać. Nawet menu jest bardzo fajne, skupmy się na menu. Mamy godzinę dwunastą trzydzieści, Maciek Makuła z tej, z tej strony. No a tutaj, wow, na gorąco odpalam sobie Portala dwa. Tak naprawdę oczywiście już pograłem, żeby nie wyszło na to, że na przykład nie potrafię przejść na pro-, najprostszej zagadki. Tryb jedno... O, gra jest przetłumaczona na polski, to bardzo miłe. Podejrzewam, że Gabe Newell nas kocha, pewnie osobiście ją tłumaczył, żeby zadowolić fanów z Polski, jaki miły akcent. O, Enrichment Center, Robot Enrichment Center, nie wiem, tu widać, że będziemy mogli się bawić w kopiec w coś więcej niż tylko przechodzenie, bo są też opcje ulepszania naszych e, podopiecznych, znanych z reklamówek. E, co dalej? Dodatki. Dodatki są, ej, są kapitalne, bo oczywiście są te znane filmy, które już wszyscy obejrzeli sto razy, jeśli są fanami. Jest komiks Portal dwa, który też był do wglądu. Tam jest w ogóle fajna sprawa, bo on opisuje losy tego Rab Lata, e, tfu, Rat Laba, tego szczura laboratoryjnego, którego tam widzimy jego losy przez różne freski na ścianach. I jest interaktywny trailer Super osiem. No, jeszcze go nie badałem, ale już widziałem filmiki niektórych osób i to jest ciekawa idea. Jest tryb współpracy, są opcje. Eee, dobra, no to co oczywistości. Wczytam jeden z poziomów. Nie pokażę wam samego początku, nie będziemy sobie aż tak psuli zabawy. Ale tutaj zaczęło się dziać coś ciekawego. Początek jest... Huh, czym jest początek? Hołdem w stronę jedynki? To jest dokładnie taka sama idea. W ogóle tutaj zmienił się totalnie miejsce akcji. Zaraz zresztą powiem, co mam na myśli. Zresztą chyba to widać, nie mamy takie środowisko, klimaty postapokaliptyczne. Dobra, co tu się działo? Oczywiście idea jest taka, że muszę się przedrzeć przez kolejne pomieszczenia kontrolne. Oj, pojawiły się takie właśnie sympatyczne, wysuwane elementy świata. W ogóle jest strasznie ładny. Gra jest niesamowicie dobrze zoptymalizowana, tu nic się nie tnie, nic nie ścina. O, i na razie operuję tylko niebieskim portalem, tak więc zagadka pierwsza, wyzwanie dla umysłu. Zresztą gra jest, znacie portal, on jest tak obrzydliwie autoironiczny, on tu się śmieje, jest świetnie wy-, wyśmiany motyw tego, że na przykład nasza bohaterka, bo to jest czel w dalszym stopniu, mimo że nie widać jej nóg i tak dalej, to kieruje postacią e, ludzką, e, ona nie potrafi mówić, nie mówi w każdym razie na razie w grze i to jest doskonale wyśmiane. Oj, no i widzimy, jak to musi działać. Muszę tu postawić po prostu niebieski portal i uaktywnić zabawkę jeszcze raz.
Hmm. A nawet synchronizować. No. Tadam, cudowne. Nie wiem, jak sądzicie, dla mnie ta gra jest strasznie ładna, jest tu mnóstwo detali, grafika jest schludna, strona artystyczna, e, bar... nie wiem, jak to, co można powiedzieć, jest, no jest wysoka, prawda, to jest po prostu ładne.
The Enrichment Center reminds you that although circumstances may appear bleak, you are not alone. All Aperture Science personality constructs will remain functional in apocalyptic low-power environments of as few as one point one volts.
O. No i właśnie, nie ma GLaDOS, no ale tam ktoś śledził te materiały przedpremierowe, to wie, że się pojawi. Mam nadzieję, że nie zdradziłem zbyt wiele. Jest dużo loadingów. Ja oczywiście wiążę to z tym, że gra została wydana też na konsolach, które mają tyle pamięci, co moja komórka. Mogę się pochwalić, że mam komórkę, która ma pięćset dwanaście megabajtów ramu. A nie, dwieście pięćdziesiąt sześć.
This next test applies the principles of momentum to movement through portals.
O.
If the laws of physics no longer apply in the future, God help you.
<laughs> O, cudowne, takie życiowe. Tak więc prawa fizyki, jak widzicie, kamery są powyłączane, te znane z pierwszej części, śledzące nas wiecznie oczy GLaDOS. No i znana zagadka z pędem. Tutaj, jak widzicie, portale są cały czas podkreślone, w sensie widzimy przez ściany, gdzie one się znajdują. Przydatne. Więc co, pierwszy portal, drugi portal, hopla. No tak, trzeba oczywiście pozyskać e, kostkę. No, na szczęście nic się jej nie stało. I mam nadzieję, że utrafię. Ja na chwilę tak się wyciszę, bo tutaj nie słyszeliście, że jakiś... To akcja rozgrywa się dużo, dużo czasu po wydarzeniach z jedynki. Wszystko zostało tak uroczo e, zarośnięte, podniszczone. Strasznie lubię takie klimaty. To jest w ogóle genialny pomysł. Jest tu też ten Wheatley, tak gadająca...
If you are a non-employee who has discovered this facility amid the ruins of civilization, welcome. And remember, testing is the future, and the future starts with you.
Bałem się troszeczkę odnośnie Portala dwa, bo jedynka to było... Okej, niech tu ktoś się wygada. Czy ktoś się będzie chciał wygadać? Nie. O, jest ta świetna, taka ambientowa muzyka. No ale na przerwę ją by się wygadać, ja się muszę z kolei wygadać, więc Portal jedynka wziął nas z zaskoczenia, wziął mnie na pewno, nie chcę tutaj już mówić za wszystkich z zaskoczenia, się nie spodziewałem tak rewelacyjnego podejścia do strony fabuły, bo że zagadki będą ciekawe, no to sama idea portali na to wskazywała. No i przede wszystkim najważniejsza była ta niespodzianka. A no jak wiadomo, ciężko mówić o niespodziance, kiedy już wiadomo, że Portal dwa musi dorównać. No rozumiecie, do czego zmierzam. Bo stało przed nim olbrzymie wyzwanie.
I póki co wszystko, ono jest, jest w stanie temu sprostać. Ech, no dobrze, na razie tak gadam, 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 a trzeba coś tu konkretnego zrobić. Podejrzewam, że zwyczajnie katapultować tą nieszczęsną kostkę. Tam. Tam, jak nie, nie trudno się domyślić, jest przycisk. Czy utrafię? No to cudownie. Tak więc początek nie jest w żadnym stopniu wymagający. Ej, ten, oni coś zrobili z tym silnikiem, ja tak śledziłem piąty przez dziesiąty, ale to jest dużo rzeczy usprawnionych. Na przykład strasznie ładne, strasznie ładnie wygląda to szkło. Ja się lubię tak jarać takimi pierdołami, no ale... No ale co, to są gry wideo, jak sama nazwa wskazuje, więc grafika jest tu istotna. Tak samo jak te shadery tego szkła, za którym jest światło. Ten efekt lekkiej mgiełki, bla bla bla, nerd talk, czyli gadanie, jaranie się takimi technikaliami. No ale kawał dobrej roboty to jest Valve. Ja się bałem, że oni będą... No ostatnie gry na tym silniku nie robiły zbyt dużego wrażenia. Ej, a ta trzyma poziom, naprawdę. No, czyli jeszcze nie koniec zabawy.
Good work getting this far, future starter. That said, if you are simple-minded, old, or irradiated in such a way that the future should not start with you, please return to your primitive tribe and send back someone better qualified for testing.
No, dobrze, że te teksty popracowali nad nimi, w jedynce były genialne. No i tutaj też trzymają poziom. I będzie kolejny loading. One są oczywiście dużo szybsze, tutaj mam ten wrzucony sprzęt, sprzęt, software do wgrywania.
To ensure that sufficient power remains for core testing protocols, all safety devices have been disabled. The Enrichment Center respects your right to have questions or concerns about this policy.
I tu chyba spotkamy Whitleya. To jest brytyjski komik, którego imię jak zawsze mi wylatuje w takich momentach. On miał taki fajny sketch z pomocą dla Afry...
Oi, oi! I'm up here!
Afryki.
Oh, brilliant! You did find a portal gun! Oh, the, do you know what? It just goes to show people with brain damage are the real heroes in the end, aren't they, at the end of the day? Brave. Pop a portal on that wall behind me there, and I'll meet you on the other side of the room. Okay, listen, let me lay something on you here. It's pretty heavy. They told me never, never, ever to disengage myself from my management rail or I would die. But we're out of options here. So get ready to catch me, all right, on the off chance that I'm not dead the moment I pop off this thing. On three. Ready? One.
Two. Three! That's high. It's, it's too high, isn't it, really, that? All right, going on three just gives you too much time to think about it. Let's uh, go on one this time. Okay, ready? One. Catch me, catch me! Ow! Ow. I am not dead. I'm not dead! <laughs>
Tak więc genialne.
I can't move, though.
Ciężko go przegadać w każdym razie, dlatego aż
That's the problem there. Are you still, are you still there? Oh, brilliant. Thank you. Great. Plug me into that stick on the wall over there, yeah? And I'll show you something. You'll be impressed by this. Um, yeah, I can't do it if you're watching. Seriously, I'm not, I'm not joking. Can you just turn around for a second?
No, przynajmniej przestał gadać, więc to jest scenka, którą już widzieliście.
I can't, I can't do it if you're watching.
Pewnie w pierwszych zwiastunach, więc pożegnam się z wami, bo zaraz ten będzie scena...
<laughs> All right, you can turn around now. Bam! Secret panel that I opened while your back was turned. Pick me up and off we go.
Dobra, on tam zacznie zaraz strasznie gadać, więc tutaj co? To jest pierwszy materiał z portala, tego pewnie trochę będę wrzucał, jeśli tylko zechcecie, no... Bo cóż więcej, no widać, jakim jestem fanem i jak bardzo mi się podoba. No i niestety gra zatrzymuje totalnie moją pracę, no ale skoro już tak się dzieje, to przynajmniej może wy skorzystacie. Póki co pozdrawiam was bardzo serdecznie i życzę miłego wtorku. Cześć!
Look at this! No rail to tell us where to go. Oh, this is brilliant. We can go wherever we want. Just hold on though, where are we going? Seriously. Hang on, let me just get my bearings. Um.